Cześć! Z dzisiejszego wideo dowiesz się, jak dodawać rozdziały do Twojego filmu na YouTube. Zainteresowany? Zostań ze mną. Cześć, nazywam się Agata Guzy i tworzę YouTube dla początkujących. Dzisiaj, jak już wspominałam, dowiesz się, jak tworzy się rozdziały do Twojego filmu na YouTubie. Jest to bardzo ciekawa funkcja, w szczególności do filmów takich dłuższych, które masz, które w punktach coś pokazują i wiesz, że Twoi widzowie na przykład mogą chcieć się dowiedzieć tylko jednej rzeczy, a nie wszystkich. I będą mogli sobie po prostu przeskakiwać po rozdziałach. Jest to bardzo fajna funkcja, która na pewno może się przydać, w szczególności kanałom takim edukacyjnym, bądź jeżeli faktycznie, nie wiem, no, przy kanałach na przykład gamingowych, a wiem, że dużo takich osób tutaj jest, myślę, że może się to przydać w takich momentach, kiedy wiesz, że jakaś akcja się kończy, zaczyna się następna, to też możesz sobie to oczywiście oznaczyć. W międzyczasie jeszcze zachęcam Cię do wzięcia udziału w wyzwaniu Załóż kanał na YouTube w 3 dni. Zaczyna się ono 6 lipca, trwa do 8 lipca. Link do zapisu na wyzwanie jest w opisie do tego wideo. Nagrania z wyzwania będą dostępne do końca tygodnia, do niedzieli, więc jeżeli już jest po tym terminie, a oglądasz to wideo, no to niestety do wyzwania nie dołączysz, nie będzie tych wideo dostępnych. Natomiast prawdopodobnie będzie jeszcze możliwość pobrania workbooka, dzięki któremu otworzysz ten kanał. Ok, żeby teraz nie przedłużać, przechodzimy do ekranu mojego komputera i pokażę Ci, jak zrobić te rozdziały do Twojego filmu.
W pierwszej kolejności otwarłam sobie notatnik i zapisałam sobie w nim wszystkie rozdziały filmu, które chcę uzyskać. Zaczynamy od 0, 2.00 i to jest wstęp, początek. Później każdy po prostu czas rozdziału rozdzielamy właśnie dwukropkiem, tak jak tutaj widzicie na ekranie. Pamiętamy, że rozdział musi mieć minimum te 15 sekund, żeby nam go rozdzieliło. No i tam to sobie skopiowaliśmy i wklejamy sobie to do opisu naszego wideo. Ja sobie to wkleję do mojego webinaru 7 kroków, żeby mieć więcej wyświetleń, bo to jest taki film, w którym po prostu jest właśnie te 7 kroków, jest on podzielony na kilka części, więc tutaj będzie to fajnie widać. Dajemy koniecznie zapisz i wtedy przechodzimy sobie do wideo za chwileczkę. No i teraz tutaj jest ważne to, co napiszecie sobie faktycznie w tych Waszych rozdziałach, bo to Wam się będzie później wyświetlać, więc nie możecie, więc to jest tak, możecie napisać teoretycznie co chcecie, ale po pierwsze nie piszcie głupot, a po drugie, no fajnie jest wykorzystać to miejsce, żeby też pokazać, o czym faktycznie to będzie i między tym czasem a tematem danego rozdziału musi być spacja, o tym pamiętamy.
No i przechodzimy sobie teraz do tego naszego wideo i widzimy na tej linii czasu naszego wideo, że stworzyły się takie jakby, jak teraz widzicie, po prostu no, rozdziały. To wygląda jak takie odcinki. Teraz po nich właśnie jadę kursorem. To są takie właśnie odcinki czasu, rozdziały, które podzieliliśmy. No i możemy sobie wejść w opis, rozwijamy sobie nasz opis, żeby zobaczyć po prostu te rozdziały tak, jak je wpisałam i widzicie, że tutaj te czasy się podświetliły, czyli one są interaktywne. Jeżeli klikniemy w jakiś czas, to przełącza nas do góry, od razu w ogóle nas cofa, więc to jest fajne, że nie musimy później scrollować, tylko jak naciśniemy, przełącza nas do góry do danego rozdziału w tym naszym filmie, który poszukujemy. No i jak leci sobie ten nasz film i najedziemy na niego, to tam przy przycisku play na tej wysokości też wyświetla się nazwa tego rozdziału. Tutaj Wam właśnie teraz to pokazuję, że w tym momencie, jeżeli jesteśmy w danym rozdziale, to jest opis tego rozdziału. I dlatego Wam mówiłam, żebyście sobie pamiętali, aby dobrze opisać sobie każdy rozdział, bo tutaj to będzie wyświetlone. Więc jeżeli nawet na slajdzie by coś nie pisało, to możecie to wpisać w rozdziale jako taki temat główny tego rozdziału właśnie. I teraz chciałabym Wam jeszcze pokazać jedną fajną rzecz, którą można zrobić. Tego tutaj nie będzie kursorem widać, ale jak klikniecie sobie prawym przyciskiem myszy na timer i skopiujecie link, to jak go sobie wkleicie w przeglądarkę, to wyskakuje Wam ten filmik, ale od razu otwiera Wam się też właśnie w miejscu, gdzie zrobiliście ten rozdział. Czyli nie otwiera Wam się film od początku z tego linku, który skopiujecie, jak klikniecie na przykład na trzecią minutę filmu, na rozdział, który zaczyna się w trzeciej minucie filmu, tylko po prostu jak to skopiujecie tutaj do przeglądarki, to zaczyna Wam się, widzicie, tak jak tutaj na przykład w kroku piątym o hashtagach. Jest to bardzo fajna funkcja, żeby pokazywać swoim widzom i klientom daną część Waszego wideo, który na przykład może być webinarem właśnie, czy jakąś taką dłuższą prezentacją, a chcecie im pokazać tylko jeden element, to oni nie muszą tego szukać, tylko od razu w danym miejscu im się to wyświetli. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wiedzieliście o tej funkcji rozdziałów, czy ją stosujecie, w jaki sposób ona Wam pomaga. Oraz zachęcam Was jeszcze raz do udziału w wyzwaniu, które aktualnie trwa. Do końca tego tygodnia są nagrania dostępne pod linkiem wyzwania. Przy zapisie na wyzwanie otrzymujecie workbook, który jest zupełnie darmowy i on raczej będzie dostępny przez cały czas. Natomiast wyzwanie samo nagrania są dostępne do końca tego tygodnia. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się do następnego wideo. Cześć!